Welcome back, my little minions. Yy, wracam do gry. Okazało się, że jestem cymbałem. Ustawiłem sobie pauzowanie nagrywania pod Alt. A biorąc pod uwagę, że Alt
You think it's John?
You tell me.
włączałem w poprzednim odcinku wchodząc zaraz do pomieszczenia, oznacza, że nie widzieliście całego przeszukania domku,
These are horse tracks for sure, but could be anyone. Let's just see where they lead.
So,
yy, wyjścia z domku, przejścia do obory, yy, do stodoły, przeszukania
you were there, Javier. What really happened on that boat?
We had money and it seemed fine.
stodoły, walki z O'Driscollem, którego puściłem żywcem.
Then suddenly they were everywhere.
Bounty hunters?
No, Pinkerton.
I chyba widzieliście dopiero, jak odkryliśmy panią Adler.
It was crazy. Raining bullets. Watch out for this crevice. Dutch killed a girl in a bad way.
Żeby zmienić kamerę, perspektywę,
But it was a bad situation.
That ain't like him, though.
wciśnij V. No, co ty robisz? Panocku?
We continue along the cliff wall here.
Co tu do góry, czy?
Davy got shot.
Nie no.
Mac and John, both shot too. Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on.
Bad business, all right.
Nie no, wolę sobie posterować konikiem, niż włączać jakąś kamerę filmową.
Damn snow's coming in hot again.
We'll lose these tracks if we don't move fast.
No, w każdym razie teraz już nie powinno być problemów z tym, że się samo pauzuje. Już nie powinno być samopauzujących się materiałów. Bo mam wszystko pod takie dziwne skróty jak Alt i minus, Alt i plus, Alt i mnożenie i Alt i dzielenie na numpadzie.
Watch yourself, it's not very wide here.
Więc wciśnięcie takiej kombinacji przypadkowo by musiało być mega pechowe.
Come on, boy. Horses are struggling.
Yeah, a lot of fresh snow here.
I don't know about this, Javier. I mean, we can't follow nothing.
Uh, let's push on a little bit. Maybe we'll pick up the trail again.
Almost there, boy. Come on.
Hey, look! Over there! You see that?
Co tam? Bo nie widzę. A, trupek!
John was riding that horse when we left Blackwater. Let's see if he can hear us. Come on! Up there!
Gdzie?
Yeah!
Właśnie nie słyszałem gdzie.
It's coming from up ahead somewhere. I don't think we can go much further on the horses.
No to lecimy, skoro się drze i woła pomocy, to rusz dupsko.
I'd grab that shotgun from your horse. Who knows what's up ahead?
No nie, no. Mam jedną, nie potrzebuję. Serio? Gro, upierdliwa jesteś.
Grab your shotgun. Come on.
Rusz się. Yy, broń na koniu, tab. I tak nic tu innego nie mam. Nie będę brał obrzyna. Ja chcę coś dystansowego, a nie... Serio gra każe mi wziąć obrzyna?
Down this way.
Wyrąbane, biorę pistolet.
You want your pistol? Fine. Let's just get going.
Chyba że niedźwiedź się rzuci. No to się okaże, że obrzyn był lepszą opcją. A w sumie jest taka opcja, że się niedźwiedź rzuci. Śnieżyca.
Watch out here. Mierda, we're high up here.
You're telling me.
No po co się drzesz? Idziemy. Nie wiemy gdzie, więc krzycz. Ale po co się drzesz?
Careful. There's a drop here.
Tudu.
It's slippery, be careful.
Ciekawe, czy tu jest tak samo jak w, w online, że bieganie będzie powodowało, że mi tam wzrośnie wytrzymałość i tak dalej.
Watch your head here.
I nie wiem, czy przez pomyłkę nie mówiłem wcześniej G T A Online zamiast
Okay.
Watch your step.
ten, zamiast Red Dead Online.
It's real slippery.
Stay close to the wall. Up here. Come on. Come on.
Jakoś tak ze starych Asasynów mam przyzwyczajenie, jak mam wskakiwać na jakąś półkę, to klikam zazwyczaj Shift, W i spacja.
That sounds closer now. Come on. We're coming, John!
Ale z drugiej strony jakie zajebiste miejsce. A z trzeciej strony jak tam musi piskać mrozem. Przecież są na wysokości jakiejś...
How you doing?
I'm miserable.
Inaczej. Są na jakiejś zajebistej górze.
Had a few days.
No właśnie.
I know.
A ten dziab jest gwinta.
Here. Take a drink of that.
Thanks.
I'm not designed for this snow. Let's keep moving then.
Come on. John!
John, you there?
John, can you hear me?
Marston!
I'm here!
O, jest coś z lewej.
That's John! We're coming!
Fellas there!
He's down here.
Down here!
All right! Pipe down, Marston!
Co on tam oddupcza?
That's quite a scratch you got there.
Never thought I'd say this, but it's good to see you, Arthur Morgan.
Czyli jednak tutaj będzie jakiś niedźwiadek.
You don't look so good.
I don't feel too good neither. I'm freezing.
Don't die just yet, cowboy.
Come on, compadre. Well, can't go back the way we came.
Będziemy walczyć z niedźwiadkiem.
Let's try this way.
Ain't you a sorry sight?
Can't argue with you there.
See? I told Dutch you weren't the right man for this.
I'm sure you did.
You all right?
Czy mi się wydaje, czy się włączyła kamera filmowa?
Come on. Hopefully this will lead us out.
Uuu, wilczki.
Look up there.
Dajcie mi spluwę. Czyli to jednak nie, nie niedźwiedź, tylko wilczki go podrapały.
You head for the horses. I'll keep John's friends off until you see it.
No, szybko! No i znikły.
All right, John, come on. Let's get you on that horse.
Easy on there.
We're getting you out of here.
Ajajaj.
Well done. Okay, let's get going before any more of these bastards show up.
Może będzie z tego mięsko? Nie mogę! No przecież takie marnotrawstwo! Oni tam głodują, wszyscy potrzebują mięska. A ja wilczków nie mogę oskurować. Upierdliwce jedne głupie.
Come on, then. Let's get back to the others.
Oskurowałby wilczki, byłaby nie dość, że skóra, to jeszcze mięsko.
Giddy up.
I don't feel too good.
You'll be fine. It's just like a, A dog bite.
Uh, knew a fella, got bit by a dog, died an hour later.
You ain't gonna die. Not yet.
No nie, musimy cię przywieźć tej twojej narzeczonej, która tak panikowała za tobą.
More coming down the hill. Get the hell out of here.
O, trafiłem.
Shit, there's more on the right. More coming in on the left. Lárgate de aquí. Get out of here! You see any more, Arthur?
Don't think so.
Ale mięsa tam zostało.
Jesus. You still with us, Marston?
Just about.
You're gonna be okay.
Mięsko!
We have some shelter now.
Thanks for coming for me.
Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time.
And Arthur always says I'm lucky.
None of us are lucky right now.
Pewnie, że masz szczęście. Przyjechaliśmy po ziomka. Nie zostawiliśmy go.
Should ride in the water for a bit. Try to lose a scent.
Co?
Don't want to leave a trail right back to camp.
You know, we're gonna need to come up with a better story for
Podejrzewam, że mówiłeś coś po ziomkach.
Tak, a...
that scar.
Ja to złożyłam w jedno.
So, freezing,
Aha, no okej.
Miałam pytać, co masz z
bleeding, starving, damn near getting eaten to death ain't good enough for you.
No tak.
Here, let's cross to the left.
Yeah, come on.
No tak. Ani się wszystko kojarzy z jedzeniem.
Push hard to get back.
Ale jak wcześniej mówiłem o mięsie z wilków, to nie, ale poziomki to już tak.
See those buildings up ahead, John? That's where we camped. Nearly there.
Ciekawe, jak oni stąd ruszą, jak te wszystkie wozy tak pozostawiane.
Come on! Someone help John down off this horse.
Can we get some help here?
Jeszcze tylko brakuje, żeby coś tu się stało pod naszą nieobecność.
Can we get some help? We need some help here.
Come on, help him down.
You're alive! You're alive!
Here we go. There we go. Ay, careful, idiotas! It's his leg.
Come on, let's get you warm. Thank you, thank you both. This is a new low, even by your standards.
Thank you, Arthur. Thank you.
You got any other lost maidens need saving?
<laughs> Not today.
Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this?
I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, I suppose we'll have to keep heading east.
East, into all that, that civilization.
I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm.
Thank you, Mister Morgan.
Hmm. Ciekawa sytuacja, że się bali cywilizacji
We have been running for weeks.
i uciekali od niej.
We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw.
A jednocześnie pisze jakiś notatny pamiętnik.
Hardly the spring I had been hoping for.
To ciekawe. Misja wykonana. Początek i ucieczka przed wspomnieniem.
So what now, Dutch?
We get strong, we get warm, and we wait.
O, mam przeszukaj szufladę.
When the storm breaks, we move. We're safe here.
Zabierz.
Warm enough.
I guess.
Zabierz.
You sound doubtful.
Not doubtful, just worried.
We have been shot at before, Hosea. I don't feel that this is honestly anything new.
Pewnie, że będę takie rzeczy sprawdzał.
We had a bit of bad luck, but then the storm covered our tracks, so now we wait a bit, and we go back to Blackwater, and we get our money, or we get some more money, and we keep heading west.
But we're heading east.
For now. For now. We got this. We're safe. Stay strong, Hosea. What about you, Arthur? You doubting me too?
Never. Of
Good. 'Cause you know me, son. I'm just getting started. Once we get some money, well, they... They better send some good men after us, 'cause they ain't never gonna find us. But we need money.
course, Dutch.
Thank you, son, for your strength. It means a lot to me.
Okej. Skończył bredzić. Możemy iść po misję, możemy iść po misję, możemy iść po jakieś misje. Tam konik jest po lewej. Pójdziemy sobie do B. B jest w chacie. I B to jest...
Oh, boys, because I thought you liked action. A couple of days on the lam, and you lot have all turned yellow. Apart from you.
A, Majka.
Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces.
Debil.
Mm. I guess, I guess folks miss them that fell. But when I fall, I don't want no fuss.
When you fall, there'll be a party.
Party. <laughs> Probably. Uh-huh. That funny, huh? Sure.
Maybe I don't feel like being laughed at by the likes of you two.
Stop it! Now! You fools punching each other when Colm O'Driscoll's needing punching hard. You want to sit around waiting for him to come find us? All of you, we got work to do. Come on.
You sure about this, Dutch?
Yes.
Folks been through a lot recently. We hardly back on our feet yet.
And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll. Let's go.
I know you hate him, Dutch.
He's here for us.
I doubt that.
No, you're just doubting me.
I would never doubt you, Dutch. You... You always said revenge is a luxury we can't afford.
This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators here. Colm always had good information. Come on.
And you think now is the right time to hit a train.
Now, you might fancy living on deer piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. Mister Matthews, Mister Smith, Mister Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah!
Okej, jedziemy. I mamy teraz już lasso
Southwest, right, Arthur?
Yeah, he said follow the main trail southwest.
i długą broń.
They're camped near some lake.
Okay, let's go find these bastards before they find us and rob this score they're planning.
Także już jesteśmy dużo lepiej wyposażeni. Ale jest gra tak filmowa, że w bardzo wielu momentach po prostu nie wiem już, czy trzymać ten przycisk jazdy, czy nie. Czy to przeskakuje już cutscenka, czy to jeszcze jest normalna gra, także... O, i teraz na przykład. I znów wkroczyliśmy do, do normalnej gry. Gdzieś tu kawałek był przeskok, kawałek kamery filmowej, a i...
What's that? Tracks. Horses, quite a few of them. As far as I can tell, the only fools out here are us and them.
No i dobra, zaznaczyłem sobie Dutcha prawym i trzymam shift, no ale nie przyspiesza.
They must be this way.
You good, Dutch?
Jedziemy po czyichś śladach, więc...
Of course. Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move.
Okay. You know I got your back.
I learned a long time ago that you hit Colm O'Driscoll. Wait for him, and people you love will die.
This feud between you and him needs to be put to rest, one way or another. It will.
A i dzisiaj rozkręciłem myszkę, poczyściłem ją tam trochę w środku, przedmuchałem i tak dalej.
Some things I can forgive, others I can forget.
I mi się naprawiła.
What he did to Annabelle,
Miałem problem z prawym przyciskiem, wystarczyło ją naprawdę rozkręcić, przeczyścić tam patyczkiem,
do neither.
You killed his brother, Dutch.
wydmuchać i jest już w porządku. Także naprawa pełną gębą.
Yes, I did.
Full opcja.
And I hope the bastards will be reunited soon enough.
That's how this'll end. See that smoke? Let's cut up here and take a look. They said it was near the lake, so we must be close. Whoa. Hold up here. Huh? All right, gentlemen. This is it. Are we goddamn ready?
Ready, Dutch.
Good. Now, Mister Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mister Williamson, Mister Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mister Summers, Mister Escuela, you two hold position here. Let's go.
Ciekawa sytuacja, że on się zwraca do wszystkich po nazwisku. I koniku. Nie chcę się zbliżać do krawędzi urwiska, do cholery jasnej dał mi strzelbę. Czemu nie mogę go rozabrać tej strzelby? Wcześniej jak nie chciałem obrzyna, to mi go wciskałaś na siłę. Natomiast teraz jak dostałem strzelbę czy tam karabin, to go nie mogę zabrać. No i się poirytowałem.
There they are. That's definitely them.
Nie ma ich tam wielu, ilu?
Home? I think so.
Dwa, cztery, sześć, siedem, siedmiu.
Yeah, that's him.
Jak sześciu ludzi bierze z zaskoczenia siedmiu, to zostaje tylko jeden do walki. A, tu jest jeszcze jeden. Mogę ich jakoś oznaczać, czy coś?
Who's he talking to? He don't seem very happy.
Nie widzę więcej.
No.
Siedmiu. Raz, dwa, trzy,
They leaving?
Seem to be.
cztery, pięć, sześć, siedem, a
Shall we go get him?
No.
nie, osiem.
Colm can wait. Best to get some of them out of there. And much less fun to rob him and his score if he never finds out about it. Come on, let's get down there.
Przecież chciał się zemścić, mówił, że gość jest świrem, a teraz wyjeżdża, że nie, bo po co? Lepiej go obrobić i patrzeć na jego minę.
Don't forget to grab that rifle from your horse.
Ale dobra, to będzie w kolejnym odcinku. Tudu!
You two, get up there and keep us covered.